Oglądaj do końca, bo konkurs. Słuchajcie, widzę, jeszcze taka szybka sprawa, widzę. Ja naprawdę, ja nie wymagam dużo, ale oglądajcie moje odcinki do samego końca, jeżeli chcecie wygrać konkurs. Słuchajcie, to wy nie wygracie konkursu, jeżeli wy, napisz, wy napiszecie biorę udział. Konkurs się wygrywa, jeżeli oglądacie odcinek do samego końca, bo ja w pewnym momencie filmiku mówię, co trzeba zrobić, a nie, że wy mi piszecie biorę udział. Nie bierzecie wtedy udziału, bo nie napisaliście czegoś, co ja was proszę, żebyście napisali, żeby wygrać. Nie wygrywacie tego, nie macie w ogóle szans, bo, nie, bo piszecie biorę udział. Wy nie bierzecie wtedy udziału. Wy po prostu musicie obejrzeć odcinek do samego końca i napisać to, co ja powiedziałem, a nie, że wy piszecie biorę udział, wtedy nie bierzecie udziału. Mam nadzieję, że... No i wiadomo, no dzisiaj możecie to zgarnąć właśnie to doładowanie na sześćdziesiąt złotych z poprzedniego odcinka, no bo nikt się po nie nie zgłosił, więc co trzeba zrobić? No wiadomo, oglądać odcinek do samego końca. Dzisiejszy temat odcinku jest dosyć nietypowy, bo teraz przez trzy dni chciałbym wam rzucać odcinki z Brawl Starsa, które by wyglądały na ten, w ten sposób, że na pierwszym odcinku, czyli na tym, powiem wam, jakie skiny powrócą e, na, na Halloween w Brawl Starsie. Jutro powiem wam, jakie skiny powrócą na święta Bożego Narodzenia w Brawl Starsie. No a y, za dwa dni powiem wam, jakie skiny powrócą do chińskiego Nowego Roku. Jeżeli chcecie jutro taki odcinek zobaczyć, no to pięć łapek w górę musicie dobić, żeby jutro pojawił się odcinek, bo jeżeli nie dobijecie, no to niestety odcinek się nie pojawi. Więc lecimy do pierwszych skinków. Dobra, a jeszcze przed tym wytłumaczę wam bardzo ważny schemat. Jeżeli jakieś skiny wychodzą do Brawl Starsa, to polega to na tym, wiadomo, skiny eventowe. To wygląda w ten sposób. One wychodzą za swoją cenę, jaką Supercell jej przydzielił, co nie? Przydzielił temu skinowi. No i wychodzi za rok na swoją okazję, to jest o dwadzieścia pięć procent tańszy. Wychodzi za dwa lata na swoją okazję i za trzy lata, to jest o pięćdziesiąt procent tańszy. Moim zdaniem bardzo prosty schemat i tak z każdym skinem to wygląda. Więc lecimy. W, dwa, w dwa tysiące osiemnastym roku nie było żadnego skina w Halloween, ale w dwa tysiące dziewiętnastym już zawitała do nas, do nas właśnie Wiedźma Shelly, czyli bardzo O G skinek, zazdroszczę osobom, które go mają. Oczywiście to był epi-, rzadkość epicka skinka sto czterdzieści dziewięć gemów, później kosztował sto dziewięć gemów, a później siedemdziesiąt dziewięć. I on już, wiadomo, nie powróci, tak samo jak nie powróci Wilkołak Leon, który kosztował tak se, jest, był ep-, no jest epickim skinem, tak jak Wiedźma Shelly i również, no niestety, nie powróci w tym, yy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
No i jeszcze to się tyczy skina Calavera Piper, który też na pewno nie powróci, no bo to był yy, bardzo rzadki skinek z dwa tysiące, w sensie bardzo rzadka, bardzo rzadka rzadkość tego skina, nie? Że on był bardzo rzadki, można go było nawet zdobyć za trzydzieści dziewięć gemów. Mega opłacany. A teraz lecimy do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie, teraz lecimy do dwa tysiące dwudziestego roku, w którym było tylko jeden skinek yy, Brawl Starsowa Halloweenowa Rossa, którą można było kupić za siedemdziesiąt dziewięć gemów, później, później w sumie yy, za pięćdziesiąt dziewięć, a później za trzydzieści dziewięć przez dwa lata. No i ona również nie powróci. Teraz lecimy do skinów, które powrócą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pierwszy skinek, jaki powróci, to będzie bagnowy Gene, który będzie kosztował trzydzieści dziewięć gemów, bo powraca po raz ostatni. Już za rok, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, on nie powraca tak, jak nie powraca. Yy, Duch Squeak będzie dostępny za trzydzieści dziewięć gemów i on już nie powraca za rok, tylko powraca w tym roku na, na Halloween. Tak samo to się tyczy Hrabia Panguli. On również będzie kosztował trzydzieści dziewięć gemów, nie powróci za rok, powróci tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ale to się też, ale to się tyczy też e, dyniowego jeźdźca Stu, ale on będzie kosztował pięćdziesiąt dziewięć gemów bądź siedemdziesiąt dziewięć, bo w poprzednim roku kosztował siedemdziesiąt dziewięć i był o pięćdziesiąt procent tańszy. Nie, w poprzednim roku kosztował pięćdziesiąt dziewięć gemów, ale powinien być o pięćdziesiąt procent tańszy albo o siedemdziesiąt pięć procent tańszy. Więc moim zdaniem wyszliśmy na plus, jeżeli ktoś go kupił, bo nie wiadomo, czy teraz będzie za siedemdziesiąt dziewięć, czy teraz będzie za pie-, za pięćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że za pięćdziesiąt dziewięć, bo ja kupię wszyściuteńkie skiny, jakie będą na Halloween, co nie? I też nagram wam taki odcinek jak wczoraj, co nie? No dobra, lecąc dalej do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. dwa tysiące dwudziesty drugi ro-, e, dwa tysiące dwudziesty drugi rok zawitał do nas Frankent Grom i on będzie, poczekajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to one również powracają i również będą przecenione o pięćdziesiąt procent. To jest epicki skinek, więc on będzie kosztował teraz siedemdziesiąt dziewięć gemów. Dalej mamy też dobrze nam znanego, najtańszego skinka w Brawl Starsie. Ogólnie on kosztował dwadzieścia dziewięć gemów, był najpierw w wyzwaniu na Halloween, a później kosztował dwadzieścia dziewięć gemów, można go było kupić. No i to w sumie tyle. Yy, rok temu był przeceniony na dwadzieścia pięć procent, czyli kosztował dziewiętnaście gemów, a teraz a, teoretycznie powinien kosztować albo czternaście, albo piętnaście gemów, no bo wtedy jest, a, bo wtedy jest pięćdziesiąt procent zniżki, bo rok temu było dwadzieścia pięć procent zniżki, no nie? Więc teraz powinien kosztować pięćdziesiąt, więc, ale wątpię, że tak będzie, pewnie po prostu będzie kosztowało dziewiętnaście gemów, no bo to by było bez sensu, że skin za czternaście gemów, no trochę to sus. Więc dobra, lecimy do ostatniego skinka, bardzo nam dobrze znanego Ducha Leona, który również jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, będzie kosztował trzydzieści dziewięć gemów, nie tutaj jak ja mam pokazane czterdzieści dziewięć, będzie kosztował trzydzieści dziewięć gemów. Mega ładny skinek.
Mi się podoba i to już jest ostatni odcinek, ej, o, osta, osta, ostatni skinek z dwa tysiące dwudziestego roku, e, dwudziestego drugiego roku. Teraz lecimy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to jest czarownica mm, Shelly, która kosztuje, będzie raczej, koszt, to jest mityczny skinek, więc powinna kosztować sto czterdzieści dziewięć gemów, bo ona wyszła rok temu, czyli dwadzieścia pięć procent zniżki. I to samo się tyczy białego wilkołaka Leona, chociaż i on też powinien kosztować sto czterdzieści dziewięć gemów, ale nie muszą koniecznie, ponieważ przecież jeżeli ktoś ma wilkołaka Leona albo wiedźmę Shelly, to, to wygląda na takiej zasadzie, że ma obniżono o pięćdziesiąt procent takiego skinka, więc może my po prostu nie będziemy mieli przeceny i to będzie po prostu normalny skinek za dwieście gemów, ale to by było trochę bez sensu, no mi się wydaje, że będzie jednak kosztował to sto, no będzie o dwadzieścia pięć procent tańszy, czyli będzie kosztował o... Nie wiem w sumie tam, nie wiem w sumie dokładnie, więc no tak, by kosztował sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści dziewięć gemów, dobrze wcześniej mówiłem. No i to w sumie wszystkie skiny, jakie powrócą, jeszcze nam nie wiadomo, jakie nowe skiny wyjdą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A i tak ich nie będę kupował, bo ja skiny kupuję, jak są o pięćdziesiąt procent tańsze, bo to się nie opłaca kupować skinów, jakie, jeżeli są o dwadzieścia pięć procent tańsze, no bo za rok będziesz miał o pięćdziesiąt procent tańsze, więc nie kupujcie takich skinków, taka moja porada. Za dwadzieścia pięć procent tańszych, a jeżeli chcecie wygrać doładowanie na sześćdziesiąt złotych, nie piszcie biorę udział, naprawdę. Jeżeli ktoś spełni te wymogi, to, to nie musi pisać biorę udział. Musicie mieć subskrypcję z dzwoneczkiem pod tym filmem, łapkę w górę i w komentarzach napisać hashtag Halloween. Jeżeli ktoś to zrobi, to ma szansę wygrać doładowanie na sześćdziesiąt złotych. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Naura!